Spotkał się Jaś ze Stasiem i Jaś opowiada, co mu się dziś przydarzyło. Pojechałem autem do marketu po jedzenie. Stary, stałem dosłownie 10 minut na parkingu. Wychodzę ze sklepu, a tam strażnik miejski wypisuje mandat za złe parkowanie. Podchodzę do niego i mówię: ty, gościu, odwal się od tego samochodu. Strażnik nic nie mówiąc zaczął zakładać blokadę na koło. Mam cię, typie, w dupie, ty głupi pajacu. A on mi odpowiada: zobaczymy, kto kogo będzie miał, jak przyjdzie panu zapłacić. Możesz mi skoczyć, cieciu. I poszedłem spokojnym krokiem przed siebie, skręciłem za budynek w lewo i wsiadłem do swojego samochodu. Siedzi Jaś i Małgosia na ławce. Małgosia mówi do Jasia:
Jasiu, znalazłam nową dietę odchudzającą, taką specjalną dla mnie. To co tam będziesz jadła? Tylko nabiał i drób. A konkretnie co? Ptasie mleczko.
Spotyka się Jaś ze Stasiem na piwko.
Co tam, Stasiu, u ciebie słychać? A wiesz, nic nowego, praca, dom i tak na okrągło. A co u ciebie, Jasiu? A wiesz, dziecko mi się urodziło. To na pewno żonka szczęśliwa. Właściwie to nie wiem, jeszcze jej nie mówiłem.
Małgosia leży z kochankiem w łóżku. Jaś wraca szybciej z pracy. Małgosia upycha kochanka do szafy, a w szafie wisi samo futro. Jaś zmęczony kładzie się spać. Kochanek nałożył futro i wychodzi po cichu z szafy. Ale Jasiu się przebudza i go dostrzega.
Kim jesteś? Jestem małym molem. A co z futrem? Zjem po drodze.
Poszła kobieta do dentysty. Dentysta zaczął borować jej zęba. Po 5 minutach pracy dzwoni telefon do kobiety. Stomatolog odbiera telefon i mówi: halo, kto tam? Jak to kto? Mąż dzwoni. Proszę pana, już kończymy. Żona tylko wypluje i oddzwoni. Jaś żali się Stasiowi.
Wiesz co, Stasiu, myślałem, że mam najlepszą teściową na świecie. I mecz ze mną obejrzała. Wypiliśmy kratę piwa. Razem na ryby poszliśmy. O samochodach pół dnia przegadaliśmy. I co się zmieniło? No wiesz, w końcu wytrzeźwiałem po weselu. Patrzę na teściową, a to był teść.
Nauczyciel kazał Jasiowi napisać zdanie ze słowem cukier. Jasiu po chwili zaczyna czytać zdanie.
Bardzo lubię pić herbatę z cytryną.
Jasiu, a gdzie cukier?
Rozpuścił się.
Tato poprosił Jasia, aby pomalował okna. Jasiu przychodzi po 2 godzinach, cały brudny, i pyta taty.
Tato, a ramy też mam pomalować?
Nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, jakiego rodzaju jest słowo budżet? Żeńskiego, proszę pani. Jesteś pewien? Tak, bo ma dziurę.
Jasiu przyszedł ze szkoły i mama pyta się go.
Jasiu, jak było w szkole? Dobrze, mamo. A jak było na lekcji religii? Katechetka opowiadała nam o Mojżeszu, jak wyprowadził lud wybrany z ziemi egipskiej. No to opowiedz mi. No to było tak. Mojżesz doszedł do Morza Czerwonego, wyciągnął komórkę, zadzwonił po ekipę budowlaną. Mojżesz z jego ludźmi przeszli po moście i doszli na drugi brzeg. Jasiu, to ci powiedziała katechetka? Mamo, jakbym ci powiedział, jak to opowiedziała pani, to w życiu byś mi nie uwierzyła.